B Light dziesięć sześć na trzydzieści dwa i na sześć to deska BREEZE dedykowana dla lżejszych osób. Deska o wyporności do trzystu dwudziestu litrów, co daje nam jakieś sto trzydzieści kilogramów. Idealnie czują się na niej lżejsze osoby, czyli od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów. B Light dziesięć sześć wykonany jest w Welded Technology. Deska jest zgrzewana, wykonana bez użycia kleju, z zastosowaniem regularnego materiału Drop Stitch. B Light dziesięć sześć jest odwzorowaniem BREEZE dziesięć sześć. Zawiera te same elementy co w BREEZE dziesięć sześć, rączkę do przenoszenia, bagażnik, uchwyt na kamerę. Rzeczą szczególną, o której nie mówiłam wcześniej, są boczne finy, które osadzone są w sposób kątowy w dnie, dzięki temu, czemu deska nadaje się do łapania pierwszych fal i nauki subsurfingu. Jeżeli jesteś osobą w lżejszej wadze, możesz wybrać B Light dziesięć sześć i starczy Ci ona do nauki wiosłowania zarówno na płaskiej, jak i zafalowanej wodzie. B Light, waga light, cena light, tylko jakość pozostała wysoka.